Moi drodzy, ja już mam wszystko poznaczone do okucia drzwi, kółeczka, rolki prowadzące do prowadnic. Tam jest chyba odległość od boku, już nie pamiętam dokładnie, 38, 40, 45. Ja ustawiam 50, więc kątowniczek 50 wszędzie. Wiertłem Forstnera 35, Fi 35, 10 mm od dołu nawiercamy otwór, a drugi otwór dziewiątką, dziesiątką, ale tylko i wyłącznie na milimetr dwa, z tego względu, że tu przy kółeczku mamy nita i tak, żeby on nam się schował, nie kołysało się nam to wszystko. Po wszystkim jakaś piła japońska, nie ma japonki, nie ma problemu. Zwykły brzeszczot do metalu, bo tu nam wyjdzie taki półokrąg i zostaną nam takie dzióbki, musimy te dzióbki ściąć. Druga ważna rzecz, żeby po zmontowaniu nie bawić się z tym kluczykiem i o pół obrotu nie przekręcać, ja biorę w ręce i ustawiam sobie tą blachę, gdzie jest zamontowana rolka, kółko, tych dwóch wąsów, które wchodzą nam pod front, i tym stoperem sobie ustawiam i blokuję każdy jeden wózek, z tego względu, że później nie muszę całych frontów podnosić albo opuszczać, ustawiać. W tym momencie mniej więcej wszystkie mam wybazowane na tej samej odległości, więc nie mam się niczym przejmować, że front będzie, ta rolka będzie wyżej, ta będzie niżej. Chodzi mi o tą podporę, siądzie, front będzie krzywo i trzeba będzie tutaj kręcić 10 minut, żeby opuścić, żeby wypionować nasz front do boku szafy. Więc ja się zabieram za nawiercanie i wkręcanie w całość.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh,
Głębokość tego otworu pod kółko nie musi być większy niż nasze jakieś 12 mm głębokości. I tak jak mówiłem, tu nam to blokuje. Ja mam piłę japońską, mógłbym z niej skorzystać i ten rożek
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't
wyciąć, ale tak jak też mówiłem, ktoś nie ma <clears throat> piły japońskiej, nie ma najmniejszego problemu. Zwykły brzeszczot do metalu może być sam. Jeżeli jest z rączką, może być z rączką.
wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
I mamy wózeczek zamontowany, przykręcamy wkręty. Tu te dwa wkręty na dole musimy uważać, żeby nam nie rozwarstwiło płyty. Oto cała filozofia montowania <clears throat> prowadników. Przykładowo tu akurat mam z GTV. Nie ma problemu, ja zabieram się za pozostałe trzy i skręcam to w całość.
me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 Baby, you give me ice and fire. Chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Jak możemy zauważyć, tak jak mówiłem, te dolne wkręty mają bardzo mało, jakby to powiedzieć, mięsa, żeby się wgryźć, czyli nie mają materiału za wiele, bo tu jest raptem 4 mm, a tu do tego naszego wycięcia też jest niewiele, więc najlepiej wziąć sobie wiertełko,
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
nawiercić delikatnie pod skosem i wtedy wkręcać wkręty i przynajmniej wiemy, że będzie się trzymać. W większości nie wiem dlaczego akurat tu, ale w którymś rolkach te łapki były większe, wystawały i wkręt był od spodu, ale prawdopodobnie jak ktoś regulował i obniżył, to prawdopodobnie te wkręty chodziły mu po szynie. I został mi tylko i wyłącznie montaż wózka górnego. Nie będę zanudzał, nie ma wielkiej filozofii. Jeżeli tu mamy wózek dolny, tam idzie górny, montujemy go w ten sposób. Ja sobie tu coś podłożę, żeby Wam to zobrazować. I ten sam przypadek. Znaczę sobie 5 od kraju, przykładam do linii, jeden wkręt, drugi, trzeci, czwarty i cała filozofia. Musimy pamiętać tylko o tym, żeby te łapki były z tyłu frontu, nie z przodu frontu. Nie idzie żadne dodatkowe obramowanie frontu. Front jest oklejony czterostronnie. W większości idą pochwyty, uchwyty różnego kształtu, różnego koloru. Tu tego nie ma, ma być goły front. Z drugiej strony, jeżeli to będzie front prawy, to będzie tylko front prawy. Nie będą tak zwane naprzemiennie, nie będą miały uchwyty mocowane też tutaj na dwóch wkrętach w kształcie litery L. Można powiedzieć takie L troszkę na końcu wygięte jak C, także można było złapać, więc nic nie zostało.
Montuję górę i z montażu to byłoby chyba wszystko. Zostało tylko złożenie tego w całość.